Ustawienie pieca centralnego z podajnikiem tłokowym dwadzieścia kilogramów, dom około stu sześćdziesięciu metrów, ze sterownikiem Foster. Akurat jestem w trakcie rozpalania, więc mam chwilę, aby nagrać ten film, jak mam ustawiony piec. Wchodzimy w menu, podajnik, czas pauzy podtrzymania, czas oczekiwania, krotnośćpodawania. Dobra, to jest podajnika, dmuchawa, obroty dmuchawy. Dobra, to już było. Dobra, to było. Niektórzy ustawiają sobie priorytet jako ciepłą wodę w grzaniu. Zaraz wam pokażę. Czas pracy, ciepły, yy, priorytet ciepłej wody użytkowej. Ja, ta, ja mam wyłączony, ale w pierwszej chwili po rozpaleniu najpierw się nagrzewa woda w bojlerze, a później dopiero kaloryfery. Ja mam ustawione, że jest to w tym samym czasie. Sąsiad obok ma priorytet włączony. Także tak to wygląda w chwili obecnej. Ten piec zużywa mi około dwadzieścia pięć kilogramów ekogroszku na dwa dni przy pogodzie powyżej zera stopni. Jeżeli jest pogoda poniżej, to niestety zdarza się, że więcej. Dodatkowo do tego pieca mam podłączony termostat pokojowy, który tu wisi na ścianie. On jest e, sterowany bezprzewodowo z domu. W domu wisi czujnik z temperaturą.
Zadaną dwadzieścia trzy stopnie. Jeżeli, po, jeżeli temperatura w domu jest powyżej dwudziestu trzech stopni, piec automatycznie przestaje pompować wodę w grzejniki i stoi. Po założeniu tego termostatu pokojowego zauważyłem znaczny e, spadek spalania ekogroszku, także polecam.